Cześć kochani, tutaj oczywiście Łukasz pięć sześć cztery, a to jest gra, jak widać, Cryostasis. Jak mnie prosiliście, że was bolą uszy, jak mówiłem Cryostasis, to teraz będę mówić tak, jak mówicie, tak jak mnie pouczacie, Cryostasis, Sleep of the Reason, czyli Arktyczny Sen, już drugi odcinek. Nie jestem pewny, czy my skończyliśmy w tym miejscu, czy nie. Ale... Nie wiem, zaraz mnie zaatakuje ten gościu. Tak jak mówiłem. Hej, bitches, co ty robisz? A, i tak on chyba zginął, bitch. Wow. No więc... W tym miejscu skończyliśmy. Zdobyliśmy łańcuchy. I następnie mieliśmy wejść tutaj. I rozwaliliśmy te dechy. Ale mi się zawiesza. Mam tylko dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć F P S. E, no i co dalej? Jest godzina jak na mnie to dosyć wczesna, bo siódma rano. Mam nadzieję, że moim krzykiem nie pobudzę sąsiadów. Spoko, iskry lecą. A da się to otworzyć. Hello. Hello, jest tu kto? <gasps> Jezu, co on tam jest? Się wystraszyłem go. What the... To jest ten gościu ze screena. Widziałem go. Gościu, który próbował po prostu ym, zamknąć drzwi, podczas gdy się wlewała do tego pomieszczenia woda. I jak widać, zamarzł. O właśnie, właśnie to jest ta, ta scena. Ech, ech, pomogę ci. Ech, ech. What the fuck? O Boże, Jezus Mario! Bitch, bitch! Kurwa! O! Oh. Masakra! Ta gra to jest masakra. Co się dzieje? Żarówa.
What the? What the? Mm. Fuck, ktoś mi drzwi otworzył przed twarzą i... Um. Oh fuck. Hello? Ja tam nie podchodzę już. Tak, dobry jesteś koleś. Deskami... What the fuck? Boże! Spierdalaj, ja pierdolę. Spierdalaj! Ten jest mocniejszy. Jeb, ledwo przeżyłem. Prawy przycisk myszy, aby zablokować, okej. O Boże! Ta gra jest poryta. Naprawdę. Zaraz zginę. O, gdzieś tu jest ciepło. A tu żarówka. O! To jest ruska żarówka, bo taka gorąca jest. No. Teraz bardzo ładnie się ogrzaliśmy. Zapisana gra, więc jest dobrze. I teraz pewnie mam wejść tędy. O, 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 o. Ale fajnie to wygląda, szczerze mówiąc. Nie jest źle. Szkoda, że mam tylko tak mało F P S. Uf, uf. What the fuck? O Boże, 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 Boże. Spierdalaj, dziwko. Kurwa macia pierdolę. Przepraszam za przekleństwa młodszych widzów, ale o Boże, o Boże. O, nie. Ta gra jest jednak poryta, chociaż Cry of Fear jest bardziej poryty. Wow. Basen. Jezus! Patrzcie, jak się zatopiło. Ja się boję, że coś się stanie. Mam złe przeczucia. Mm. Ktoś mi z lodu wypieprzy. E, nie, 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 zamkaj się. Ach. Się wystraszyć, naprawdę. Naprawdę.
Halo, mama? Mamusiu? Mamusiu, gdzie jesteś? What the fuck? O, spierdalaj, nie. Ja pierdolę. No to ea, w dupę dostajesz. Ea, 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 w dupę i w dupę dostajesz. Dobra, idziemy dalej. Ile razy coś tu mi jeszcze wyskoczy? O shit, jak tu... Oh no. Lol, to tu wszystko z, ze wszystkich stron mogą wyskoczyć. Z lodu, o nie, ja się boję. Nie cierpię. O kurwa mać! O. O. Możesz, możesz ocalić życie tego człowieka. Naciśnij klawisz prawy przycisk myszy, aby uruchomić umiejętność mentalne echo. Dzięki temu coś tam. Ciekawe, jak on zginął, jestem ciekawy.
Through the door and up the stairs, quickly! It won't hold much longer!
Szybko. Po schodach na górę. A on nie zdążył przejść chyba. Okej. Chyba się udało. Jest. O, udało się. Musi się udać. Czekaj, byku.
This way, quickly! I'll hold the door. Move it, come on!
No i proszę bardzo. Sukces, uratowałeś martwego człowieka i poprawiłeś nieco swoją kondycję. Przed tobą wyje się mroczna ścieżka, na której będziesz mieć wielkie wątpliwości? O shit, tam jest wyjście na zewnątrz. Ja nie chcę przez ten lód przechodzić. Ja zaś teraz będę mieć schiza przed lodem. O, tak wygląda nasz bohater. Proszę bardzo. Kapitan bomba.
Captain, the rod shows formation of sea ice all along our course.
The rod, as in a divining rod? Another clairvoyant gadget of yours.
Sir, clairvoyance is for shamans. This is cutting-edge scientific equipment, virtually foolproof.
Do you know why it is called the rod?
Well, yeah, you had it, sir. Named after a divining rod, a stick used to search for water underground. Was real popular back in the days of wooden ships and navigating under the stars.
Times change, but some things remain much the same. The ship must respect you. You must listen to her, understand her, talk to her, live with her one-on-one for many years. Then you become more than just a captain. You become a part of something bigger.
That's great, but isn't it just pretty words? Sir, it seems to me all you've got to do is hold on to the wheel. When are you going to let me try, by the way?
You don't waste any time, do you? Well, if you're keen, try this for now.
Ojeju, zrobił mu łódeczkę jak jakieś pięcioletnie dziecko. No i... A, tu jest przejście, ślepy jestem. Świetnie. Coś tu trzeba zrobić. A, a, jeszcze na górze. Ciekawe drzwi. A. Halo? Wow. Ale ładnie. Uuu, ale to ma, ta gra ma taki klimacik fajny. Kolejne drzwi z tym dziwnym... O! Czyżby urywnik filmowy? A nie, wczytywanie. Szkoda, że tylko podczas wczytywania mam sześćdziesiąt F P S-ów. Jestem zawiedziony co do optymalizacji tej gry, ale tak jak mówię, klimat wygrywa z optymalizacją gry. Gry. Oh shit. Nie, woda.
Pochodnia, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Idziemy szukać żywych istot. Idziemy szukać żywych istot. Ja się boję po tym lodzie chodzić. Jezususiu! What the fuck? Boże! Jaki koksu! O ma... Sakra. Ah. Hello? O, woda. O fuck. Jeb, mam zawór. Lepsze już to niż nic. Ej! Siemasz, ale masz piękny ryj, ja pierdzielę. Co, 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 no i co, no i co, no i co? No i co, no i co, no i co? Gdzie uciekasz? Oh shit. Ta woda zamarza? No. Ja się wracam, żeby sobie ym, życie powiększyć. Bo nie chcę iść tam dalej w jakimś, z jakąś połową życia. Ah. Nie ma to jak ciepła pochodnia. Okej. Oby mi nie wyskoczył znowu. Shit, co to za shit? I on se pływa pode mną teraz zapewne. I zaraz mi wypieprzy skądś. I wystraszę się jakiegoś gówna. Jezus, biegającego! O, biegnij, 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 bycz, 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 bo mnie wpierdoli. O, fuck. Okej, biegniemy. Schody, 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 schody. Shit, z drugiej strony trzeba obejść. Kurwa, co to jest? Spieprzaj. Ale mi życia zabiera. Jakie poryte potwory. O M G.
No. Okej. No więc idziemy dalej. Co to w ogóle było teraz? Jak tu jest w ogóle ciemno? On wyszedł stąd, lol. O. Hello? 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 Oh no, ale biedak. Zobaczmy, jak zginął.
All the tanks are empty, I checked.
Wszystkie powiem.
If you're close to the lifeguard post, I've seen one out there in an uncovered boat. If you find it, bring it here. Just be careful.
Be careful. Ostrożnie. Aha, to mam iść na dół, a nie do góry. A. Spoko. Luz. I płyniemy. Płyniemy. Oh shit. Oh shit. Ja bym był zesrany. Na jego miejscu. I szczerze powiedziawszy jestem. Hello? Jest tu ktoś? Proszę pana? Proszę pana? Proszę pana? Proszę panią? Mama? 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 Fuck this shit! Ej! Koniec, koniec, ja już nie chcę, ja już, ja już chcę do domu. Ja już chcę do domu! Ja już chcę do domu, proszę. Eee. What the fuck? Wypieprzaj! Jakieś zombie! Wypieprzaj! Pizdę z mojego kurde statku, no! Mój zajebisty statek, no. Dobra, płyniemy dalej. Napierdziela mi w ponton, kondon. No przestań, co za bitch! Uch. Co, no i co, no i co? No.
No i, no i co, no i co, no i co? No i co w ryja dostaniesz, no. Po co ci to było tubę w ryja dostałeś i spadłeś? No i co, no i co, no i co, no i co? No widzisz to. Po co ci to było? W tubę w ryja dostajesz. Co za upierdliwe gówno. Upierdliwe gówno. A to tak on zginął, ten potwór go wpierdolił. Proszę bardzo, no problem. Wszystko było jak należy. Fuck, zdjęcie. A to jest zamarznięty.
Danko was one of them, and he was young and handsome. Handsome people are always courageous. And he said to his comrades, "Stones are not to be removed by thinking. He who does naught will come to naught. Why should we exhaust our energies thinking and brooding? Arise! Let us go through the forest until we come out at the other end. After all, it must have an end. Everything has an end.
Chodźmy naprzód.
Come, let us set forth." They looked at him and saw that he was the best man among them, for his eyes were aglow with life and strength. "Lead us," they said. And he led them.
Bardzo ciekawa historia. Podobało mi się. Nic, kochani. W tym miejscu na razie kończymy ten oczywiście odcinek. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Pionka.